Zapraszam was do kolejnej serii Co Jeśli. Dzisiaj będziemy oglądać film od pana, jak on się tu nazywa, Samato S F M. Bardzo dobre filmy robi. czterdziesty siódmy odcinek Co Jeśli, zapraszam. Będą dużo waszych teorii, także pierwsze co zrobimy, to wyłączmy sobie cyk to i oglądamy, słuchajcie, razem. Jak jeszcze nie obejrzeliście, ja chcę tutaj z wami też podyskutować, więc będą wasze komentarze. Ale zobacz, a, czyli tu jest Cinemaman, a dzisiaj powstała, wrzucę odcinek kolejny z pewną teorią. O osiemnastej piętnaście się pojawi, więc też zapraszam do oglądania. Czy tu są... A, są napisy. Ciekawe, czy był napis... Nie, nie było napisu, jak on... Ty, G-Man ma zielone promienie, lasery. Dziwne. Ty, on to odbił te lasery, nieźle, ty. No na razie to... Okej, czyli Tytan Cinemaman by tutaj e, dał radę. Okej, ciekawe. Co jest? Czemu on zdziczał, ty? Okej, czyli no, to jest dalej ta walka z Tytanem, tylko że Tytana T V Mana, czy Cinemamana z G-Manem. Co jest, ty? No to G-Man przegra, czy co? Co, on zginął, G-Man? Ty, tu jest głośnik. No nie gadajcie, że... że... Wow. Okej. Nie no, G-Man żyje jeszcze z tego, co widać. Przeżyje. To jest chyba tekst z tego oryginału, nie? Wow, ty jakiego boosta sobie odpalił, ty. Widzieliście to? <laughs> A boosta tym dźwiękiem, nie? No i oczywiście jak zwykle Miss spudłował. <laughs> Kurde, radzi sobie z nimi wszystkimi, ty. O, o. O kurka, no to Jimmy masz problem, bo tytan głośnik został. Nie uciekniesz. Samato fajne animacje robi, trzeba przyznać. A, tu jeszcze ten był. Czekajcie, potrzebujecie mnie. Ty nie mówcie, że tu w tej scenie G-Man zginie.
Naprawdę? Czy to koniec? Pan nawet słuchawki im nie da. G-Man, weź te słuchawki ubierz, to ci się... O Jezu, co jest? Czemu mu kazał uciec? Czemu? Co jest? Ty, ale G-Mana rozwalili. Tu coś... Naukowiec. Co jest? Ty, o co tu chodzi? Czemu on się śmieje? No dobra, że co, naukowiec by się pojawił szybciej albo co? Tytan? Wtedy? Czemu G-Man się niby śmieje? Tego nie rozumiem. No ale cóż, spoko, animacja ma sto tysięcy wyświetleń, więc ludziom się raczej podoba. Ja też tu zostawię lajka. Okej, no more helps. Tak, nikt mu więcej nie pomógł. No ale cóż, no dość ciekawa interpretacja. Okej, ale to zanim zaczniemy, komentarze od wspierających mia-, mają priorytet oczywiście. A co jeśli ten agent może się wmieszać w walkę i być z Tytanem kamerą tak naprawdę? Nic o nim nie wiemy i do tej pory wiadomo, że działał tylko z kamerami i z naukowcem Skibidi. On też pomógł G-Manowi w walce z Tytanami. On ogólnie robi tak, żeby, słuchajcie, trwał, był jakiś balans zachowany, żeby jedna ze stron nie przeważała aż tak bardzo. Natomiast obstawiam, że on się wmiesza w, w, i w jaki sposób będzie starał się ratować Tytana kamerę. G-Man uratował swojego przyjaciela, a ten doktor Plaga poddaje, poddaje się, aby zniszczyć bazę kamer albo bazę Skibidi Toilet, bo oni tylko mają bazę. No właśnie, też mi się wydaje, bo tu chodzi o Skibidi Multiverse, czołem wszystkim. Okej, o ile będzie komentarzy, tyle dam pozdrowień. Ej, na filmie u ciebie jest teraz jakiś kwadracik. Tak, tutaj była mm, jak, jakiś błąd. Już to usunąłem. A tutaj już... A, mało komentarzy jest od wspierających, ale mimo wszystko dziękuję za każdy. No i oczywiście będziemy sobie teraz odpowiadać na wasze komentarze. Boom powinien szybciej wypuszczać e, wcześniej te odcinki. No ja się tu zgodzę, że niestety problem jest taki, e, jaki jest. Miesiąc dzisiaj mija, prawie miesiąc, no bo miesiąc zazwyczaj ma trzydzieści trzydzieści jeden dni, tak to więc jeszcze jutro już będzie miesiąc taki oficjalny, ten najdłuższy <laughs> miesiąc, jaki może być. No jest słabo, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to się jeszcze nie wydłuży. Myślę, że Tytan T V Man tak się patrzył, bo zrobił coś Juggernautowi i będzie scena, gdzie G-Man jest ulepszony, ale nie w bazie i weźmie oficjalny sojusz. Pozdrawiam, pozdrawiam oczywiście. To znaczy, Ja obstawiam, że, G-Man, że Titan T V Man tutaj nie cieszy się na widok G-Mana, bo wcześniej mieli kosę ze sobą, więc raczej obstawiam, że to jest widok czegoś innego i widok tak. Może to być widok głośnika, głośników, ulepszenia dla Tytana T V Mana od T V Manów albo ulepszenia od Tytana, dla Tytana T V Mana od głośników. Te trzy rzeczy bym... No bo Tytana kamerę to bym nie podejrzewał, żeby tu wbił. No chyba, że wbije ulepszony, no ale... No nie wiem. Ciężko, ciężko powiedzieć, słuchajcie. mister Paysaf. Brot, T V Man nie ucieknie, bo bez działających telewizorów nie można się teleportować, bo w sześćdziesiątym siódmym Tytan T V Man zniszczył telewizor Scientistowi i nie mógł się tepnąć. Hmm. Czy rzeczywiście tak, tak, to, tak to działa? Sprawdźmy sobie, bo jestem ciekaw, tak szczerze mówiąc. Czy rzeczywiście jak on zniszczył te... Bo, bo Large na przykład ma możliwość wsysania tego, nie? Natomiast rzeczywiście, być może było, ja już nie pamiętam, tu jest to part trzy, nie? To było w parcie trzecim. A nie, on... Chociaż szczerze nie wiem, czy to o telewizor chodzi. Bo tutaj nawet nie miał czasu się te teleportować, więc tego nie wiemy. Ale być może rzeczywiście jest to jakoś powiązane, że jak się telewizory zniszczy. Tylko pytanie, czy... No, a, a, a ten nie miał czasem? A kurka, rzeczywiście może to być jakoś na rzeczy, bo szczerze to nie widzieliśmy, jakby ktoś się teleportował zniszczonym. A nie, no przecież ten się teleportował, Tytan T V. To ta teoria jest błędna twoja, bo przecież tu, tu się teleportował. Przecież, nie? On miał zniszczony ten telewizor, bo wbił mu tutaj nóż ten i się i tak teleportował i tak, jak widzicie. Więc ta teoria jest raczej błędna. I mimo wszystko może się teleportować. Ej, Brot, w odcinku siedemdziesiąt part trzy, tak gdzie Tytan T V Man miażdży głowę Astro, to, jedno, to na mieczu widać symbol lub coś innego, ale coś chyba... Być może to jest po prostu nawiązanie do Transformersów, tak obstawiam. Ja zgaduję, że Tytan T V Man ma wyjmie swoją głowę i zacznie kontrolować Juggernauta tak jak T V Woman. No słuchajcie, skoro G-Man miał ten fioletowy pło-, pr-, promień, tą kulę i ona mogła kontrolować, e, skrzypce tego s-, s-, e, Skorpiona, to czemu on by nie mógł, e, robić tak samo z innymi? Tytan T V Man, który jest jakby tym źródłem tej energii, takim osobą, która bardzo dobrze potrafi się posługiwać tą energią. To mnie zastanawia, nie? No zobaczymy, tak szczerze.